Dzisiaj niedziela czwarta wielkanocna, żeby się nie pomylić i nie powiedzieć Wielkiego Postu, bo by kupa śmiechu była z tego powodu. Wielkanocna. Rozpoczynamy już czwarty tydzień, licząc od niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego, żeby współczesnemu światu, czyli mój Boże, nie trzeba daleko wyjeżdżać do Afryki albo do Azji, dlatego że tak zwany współczesny świat mamy w zasięgu naszych rąk. Głosić dobrą nowinę, no właśnie o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Nie o zmartwychwstaniu jako takim, ale dokładnie o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Dlatego, że apostołowie, wypełniając wolę, ostatnie zlecenie swojego Mistrza objawione im nie na wzgórzu Golgoty, bo ich tam nie było poza świętym Janem i Najświętszą Maryją Panną, ale już taką naprawdę najbardziej ostatnią swoją wolę w czasie doczesnego pobytu tuż, tuż przed wniebowstąpieniem swoim objawił im właśnie na górze wniebowstąpienia, kiedy umocniwszy ich swoim tchnieniem, rozsyła ich na cały świat, no właśnie każąc im pójść do świata, idźcie na cały świat, idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. No i poszli. Apostołowie po doświadczeniu zesłania Ducha Świętego, kiedy przestali się bać, no właśnie współczesnego im świata, czyli kiedy przestali się bać współczesnych im ludzi, żyjących razem z nimi na świecie, nie tych, którzy mieli, mieli przyjść kiedyś, narodzić się chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Nie no, chodziło o lęk wobec współczesnym sobie, wobec współczesnych sobie. Przestali się bać.
I wychodząc do zgromadzonego tłumu przy wieczerniku, który zbawiony był, no mój Boże, nie tym, że oni się tam zamknęli, bo uwierzcie mi, naprawdę współczesny apostołom świat miał ich, mój Boże, w tym przysłowiowym nosie. Wcale się nie zajmował nimi. Zamknęli się z obawy przed Żydami, ale Żydzi naprawdę wcale sobie specjalnie głowy dwunastoma apostołami nie zawracali, nie zajmowali. Natomiast no właśnie przedziwne zjawisko, które towarzyszyło zesłaniu Ducha Świętego, spowodowało, że no właśnie masa ludzi, pięć tysięcy, zleciało się wokół sali usłanej, znajdującej się na górze. Apostołowie wyszli po zebraniu Ducha Świętego i, mój Boże, nie zaczęli swojego orędzia, swojej katechezy, kerygmatu od słów spokojnie, spokojnie, nic się nie stało. Ale apostołowie już nie bawszy się współczesnego świata, rozdarli sumienie, rozdrapali zastygłe, zasklepiałe sumienie współczesnych sobie. Jakimi słowy? Tego Chrystusa, tego Jezusa Chrystusa, którego wyście ukrzyżowali rękoma bezbożnych Rzymian. No i pojawia się orędzie o zmartwychwstaniu. Wskrzesił Bóg, a my wszyscy tu stojący przed wami jesteśmy tego świadkami. Popatrzcie, na gorąco jesteśmy po kolejnym cudzie działania Boga w swoim Kościele. Kardynałowie w imieniu całego Kościoła i nade wszystko w imię Boga w Trójcy Świętej jedynego, na którego składali przysięgę przed zasięgnięciem na konklawę do wyboru kolejnego następcy świętego Piotra Apostoła. Składali przysięgę na wierność Trójcy Przenajświętszej, że chcą wypełnić nie swoją wolę, ale wypełnić wolę Boga Ojca, który jest w niebie. No bo po to przecież, mój Boże, Chrystus ustanowił ich uczestnikami swojego kapłaństwa, żeby nie robili, nie spełniali swojego widzimisię, ale żeby pełnili wolę Mistrza, który ich powołał. I delektujemy się oglądając, no właśnie, najnowszego pasterza ze wszystkich stron. Cieszymy się różnego rodzaju wiadomościami dotyczącymi jego życia gdzieś tam w przeszłości. Tak. Jezus z Nazaretu zmartwychwstał.
Dobry pasterz wyznaczył w swoim Kościele człowieka, który ma być zewnętrznym uobecnieniem Jego dobroci. Tego, że On jest jedynym dobrym pasterzem. To bardzo ważna rzecz, bardzo ważna funkcja, bardzo ważny przymiot, który cieszy się Jezus z Nazaretu zmartwychwstały. Notabene, podobnie tak jak i tytuł Jezus Chrystus, Król Wszechświata, te wszelkiego rodzaju tytuły nie są z nadania ludzkiego, musimy o tym pamiętać. To nie ludzie obwołali Chrystusa królem, chociaż w Polsce nieustannie takie przepychanki na religijnym ringu się cały czas dokonują, czy już biskupi dokonali wyboru Jezusa Chrystusa na króla Polski, czy jeszcze tego nie zrobili. No i taki, no właśnie, boksik religijny w polsko-rzymskokatolickim wydaniu. Ale On jest królem nie z naszego wyboru i nie z naszego ustanowienia. Panem Wszechświata Jezusa z Nazaretu uczynił Bóg Ojciec, który jest w niebie. I to, że On jest dobrym pasterzem, również nie jest z naszego wyboru, ale z Bożego postanowienia. To Bóg Ojciec, który jest w niebie. Uczynił Go naszym pasterzem. I to dobrym pasterzem. Nie można dzisiaj nie zadać sobie pytania, a na czym polega owa dobroć Jezusa Chrystusa? Czy na tym, że codziennie napełnia miski nasze pokarmem? Owszem, również też. Jego dobroć wyrażała się w cudownym rozmnożeniu chleba. Również. Jego dobroć wyrażała się również, uzewnętrzniała, materializowała również rozmnożeniem tymi trzema rybkami, które miał do dyspozycji podane przez apostołów. Jego dobroć polegała również na tym, że nie przechodził obojętnie wobec, mój Boże, no, żebrania ze strony chorych o przywrócenie zdrowia albo życia. Pan Jezus naprawdę objawiał, uzewnętrzniał swoją dobroć, no właśnie poprzez to, że pozwalał siebie zatrzymać przy ludzkiej nędzy.
Ale jednocześnie potrafił nieustannie w swej dobroci, no właśnie, rozdrapywać ludzkie sumienie. W momencie, kiedy przepłynął jezioro Genezaret na drugą stronę po cudownym rozmnożeniu chleba, kiedy no właśnie już odrobinkę rano wytrzeźwiawszy z przejedzenia zorientowali się, że nie ma Jezusa Chrystusa, więc dookoła jeziora przybiegli za nim w poszukiwaniu Jezusa Chrystusa. Nie patrzy na nich z poczuciem dumy, że go znaleźli, ale robi im wyrzut sumienia. Nie szukaliście mnie dlatego, że słuchaliście, że usłyszeliście słowo żywota, ale szukaliście mnie dlatego, bo napełniliście swoje żołądki chlebem aż do syta. No właśnie, na czym polega dobroć pasterzowania Jezusa Chrystusa? On sam bardzo precyzyjnie to określa. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie za swoje owce. Co to znaczy dawać życie za owce? W pewnym momencie w tej samej Ewangelii według redakcji świętego Jana Pan Jezus mówi o najbardziej szczytnym ucieleśnieniu miłości. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. I dobrze wiemy, że męczeństwo, gwałtowne oddanie życia w obronie drugiego życia jest rzeczywiście wyjątkowo czymś szlachetnym. Ale nie tylko na tym polega owo ofiarowywanie swojego życia. Ale sztuką jest, mój Boże, dlatego w naszej między innymi parafii z tak wielkim nabożeństwem celebrujemy kolejne te wielkie rocznice, aczkolwiek nie przechodzimy obojętnie koło każdego dnia, każdej rocznicy pożycia małżeńskiego. Ale no, takim najbardziej, mój Boże, świetlanym, jasnym przykładem Udziału w dobrym pasterzowaniu Jezusa Chrystusa to jest właśnie dawanie swojego życia każdego dnia przez męża swojej żonie, a żony swojemu mężowi. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś codziennie, na co dzień, codziennie, przez dwadzieścia lat, przez trzydzieści lat, przez pięćdziesiąt lat daje swoje życie. I to na różne postacie, w różny sposób. Boże, zwykła kromka chleba, którą podnosimy do swoich ust, jest sposobem na, no właśnie, spożycie cudzej miłości, miłości drugiej osoby. Jeszcze raz przypomnę, chociaż to absolutnie bardzo dobrze o tym wiemy, czwarta niedziela wielkanocna. To niedziela dobrego pasterza. Kościół przypomina nam, z kim mamy do czynienia i za kim idziemy. Bardzo Was serdecznie proszę, mój Boże, bo to niejednokrotnie ktoś tacy no, noworośni diagnostycy kondycji Kościoła mówią, bo w Kościele nie ma autorytetu. No gorszego i głupoty już powiedzieć nie można. Nieprawda jest. Bo jedynym autorytetem w Kościele jest Chrystus. Jeżeli ktoś mówi taką brednię, to znaczy, że postradał rozum. To znaczy, że stracił Chrystusa z pola widzenia. Albo że zdetronizował Chrystusa w swoim życiu. Zepchnął go z ołtarza. Sam niczym diabeł, siadając pośrodku ołtarza, każąc sobie, oddając cześć. Pasterzem, tak jak rozpoczynaliśmy naszą mszę świętą śpiewając, pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. To dla nas jest niezmiernie ważne, szczególnie no właśnie wówczas, kiedy z powrotem tak kurze demokracji podnoszą się bardzo wysoko, zaciemniając nam pole widzenia. Bo kolejnego króla chcemy obrać nad sobą. Przypomnę raz jeszcze, pasterzem naszym wszystkich tu siedzących jest Jezus Chrystus. Tego nie można stracić, mój Boże, właśnie z pola widzenia.
Nie możemy tego utracić, zapomnieć o tym. Żebyśmy wzorem, mój Boże, narodu wybranego Starego Przymierza nie zechcieli, no właśnie, był taki okres błędów i wypaczeń, kiedy nagle naród wybrany postanowił stworzyć sobie bożka w postaci tak demokratycznie wybieranych królów. No i ci królowie dojeżdżali ich, jak przystało na zachowanie królów, bo nie wszyscy okazywali się być reprezentantami Boga w ich świecie. Bo jedynym dobrym pasterzem, jedynym dobrym pasterzem naszym, wszystkich tu siedzących, jest Bóg w Trójcy Świętej jedynym. Broń Boże, nie zapomnijmy o tym. To On, Bóg w Trójcy Świętej jedyny, absolutnie w sposób doskonały zna swoje owce. I przecież nie mamy wątpliwości o tym, zdajemy sobie sprawę z tego. Może nawet byśmy chcieli niejednokrotnie, żeby tak nie było. Bóg naprawdę zna nas doskonale. Lepiej nas zna, niż my samych siebie. Widział nas pierwej, aniżeliśmy zaczęli się kleić w łonie naszej matki przed laty. On już nas chciał. I zapewniam was i siebie jednocześnie. I nigdy nie przestał nas chcieć. Nigdy. Nawet wówczas, kiedy jak kapryśny, mój Boże, niech będzie to słowo bękart, odwracaliśmy się do naszego dobrego Ojca plecami. Jak, mój Boże, niedługo będziemy obchodzić imieniny, jak taka, no właśnie, Zosia Samosia, Jasiana. Największym pragnieniem Boga w Trójcy Świętej Jedynego to jest to, abyśmy no właśnie spełnili Jego pragnienie, czyli wyszli naprzeciw. Nie naprzeciwko, nie sprzeciwiali się, ale wyszli naprzeciw, czyli odpowiedzieli na Jego miłość do nas w stopniu absolutnie maksymalnym. Więcej się nie da. Ofiarowanie Mu, no mój Boże, znowu wracamy do Niego w osobie Jezusa z Nazaretu. Bo Bóg tak umiłował świat, czyli mnie i Ciebie, że Syna swojego nam dał. Nie po to, żeby nas, mój Boże, zrugał, nie po to, żeby nas potępił, nie po to, żeby nas odrzucił, zdeptał, Opluł, ale po to, żeby nas odnalazł, żeby nas odszukał. To w Jezusie Chrystusie od ostatniego konklawe, w nowym papieżu, przez nowego papieża, przepraszam, nie w nowym, przez nowego, przez, przez nowego papieża, będzie wołał, tak jak do Adama po grzechu: Adamie, no gdzie jesteś? Pójdź za mną.